Your heart, your spiritual heart, receives information from God and from the world and beats in the middle there.
Twoje duchowe serce przyjmuje informacje od Boga oraz ze świata, bijąc swoim rytmem gdzieś po środku.
And you get to choose which perspective you're going to let rule your life.
Ty natomiast masz wybór, którą perspektywą pozwolisz sobie być kontrolowanym oraz twoje życie, światową czy Bożą.
That which comes from the world or that which comes from God. In fact, uh, they've done these tests about even the physical heart, and they've coined this phrase, the electrophysiology of intuition,
De facto kiedyś dokonano badań na temat fizycznego serca, którego podam wam nazwę. Była to elektrofizjologia intuicji. Może pomyślisz, to brzmi dla nas jak jakaś chińszczyzna.
which, you know, you think about that, it's kinda like saying the science of magic. That, like, that's the paradox, the electrophysiology of intuition.
Taki tu mamy paradoks. Elektrofizjologia intuicji.
And so what they have realized, the conclusions of this study is intuition can be measured energetically in your body, just like your thought patterns in your brain can be measured.
Więc konkluzję, do której doszli, brzmi: intuicja może być pomierzona energetycznie w twoim ciele, podobnie jak tok twojego myślenia w twoim mózgu.
The heart has its own intrinsic nervous system, which can sense, feel, remember, and process information that's independent from the brain.
Serce posiada swój własny układ nerwowy, który jest zdolny wyczuć, poczuć, pamiętać oraz przetworzyć informacje niezależne od mózgu.
We always think of the information input system as being entirely in the brain.
Dotąd zawsze myśleliśmy, że wpływ zawsze pochodzi z systemu informacyjnego, który musiał pochodzić z mózgu.
But we're now discovering information that the heart receives information first and then relays it to the brain.
Jednak teraz odkryliśmy, że to serce wpierw otrzymuje informację, a następnie przekazuje ją mózgowi.
So the idea is this: there you got a person, a subject sitting, and they've got electrodes, their brain and their heart, and what they're trying to measure is the communication between the brain and the heart.
Więc wygląda to mniej więcej w ten sposób, że biorą pacjenta, któremu założyli czujniki na mózg i serce, badając połączenie pomiędzy sercem i mózgiem, przy czym teraz już wiemy, że nasze serce także posiada kanały neuronowe.
What we know about the heart now is it actually has neurons. We can clearly understand that which is unseen
Możemy zrozumieć wyraźnie to, czego nie widzimy poprzez to, co widzialne.
by that which is seen. Like, that's a principle in understanding the kingdom.
To jest podstawą zrozumienia o Królestwie Bożym.
Studies have shown that the heart responds faster than the brain to outside stimulation.
Badania wskazały, że serce zareagowało szybciej niż mózg na zewnętrzną stymulację.
One of the more recent studies we did in our labs was looking at the, what we ended up titling the electrophysiology of intuition.
Ostatnie badania, których dokonaliśmy w naszym laboratorium, polegało na bliskim przyjrzeniu się rozwoju elektrofizjologicznej intuicji, gdzie mieliśmy także szereg wcześniejszych badań, które wskazały, że ciało reagowało w sposób, który był w stanie przewidzieć dane wydarzenie, jeśli było ono bardzo emocjonalne i odnosiło się
There was some uh, previous research that had been done showing that the body would respond in a way that would predict a future event if the future event was emotionally significant and relevant to the person.
So when I bring up these kinds of studies, what it does is it, it shows me, from observing this physical thing, I can get a glimpse of how the spiritual side works.
do danej osoby. Powód, czemu pokazuję wam te badania, jest fakt, że ukazuje to nam, że patrząc nawet z punktu fizycznego, jesteśmy w stanie wybadać, co zachodzi w świecie duchowym.
Participants were attached to sensors to record their brainwave activity, heart activity, and heart-brain interactions.
Uczestnicy byli podłączeni do czujników i aparatury badającej ich aktywność serca i mózgu.
You have a physical heart and you have a spiritual heart. Your spiritual heart is new.
Pamiętaj, posiadamy fizyczne i duchowe serce.
If you're born again, you said yes to Jesus, God gave you a new heart, a new inner man, a new core, a new nature, if you will.
Jeśli przyjąłeś Jezusa i jesteś nowonarodzony, wtedy Jezus dał tobie nowe serce, całkowicie nową naturę.
This is all in Colossians two, that the old man or the, the body of sin was removed and he put in you a new heart.
Widzimy to w liście do Kolosan w drugim rozdziale, gdzie jest napisane, że stary człowiek, czyli stara natura została zupełnie z nas zrzucona poprzez naszą decyzję, kiedy przywdzieliśmy nową, I także otrzymaliśmy w ten sposób nowe serce.
So the physical study on the heart is this. Imagine A person sitting there, electrodes, brain, heart, and what they're doing is they're, they being the scientists, have a computer with a screen in front of this person, and they've assigned a short, a small program to display images on the screen in front of this person, and then they're measuring the electrical response from the heart and the brain to these images.
Więc wyobraź sobie taką osobę, która siedzi z różnymi podłączeniami do ich serca, mózgu, podczas gdy doktor oraz komputer bada ich najmniejszy impuls. Pacjenci siedzieli przed ekranami, które pokazywały im poszczególne obrazy, jednocześnie mierząc ich elektrofizjologiczne reakcje, które pochodziły i z mózgu, i z serca.
Person would be sitting in a computer, push a button, and then we're recording physiological data, and six, eight seconds later, you would be shown a photograph.
Pacjent siedział przy komputerze, podczas gdy komputer zapisywał każdą reakcję, która się pojawiała i każdy zmieniający się obraz pojawiający się co sześć sekund.
And the photograph would be from two opposite ends of the spectrum of emotional arousal.
Każdy z tych zdjęć był zupełnie innym opozycyjnym zestawem.
Participants were shown pictures of car accident victims, snakes attacking, and other disturbing images.
Pacjenci zobaczyli ofiary śmiertelne wypadków samochodowych, ataki ukąszenie przez węża lub inne dramatyczne sytuacje.
On the other end of the spectrum, the pictures included flowers or sunsets.
Jednak po przeciwnej stronie zobaczyli na przykład zachód słońca lub kwiaty, obrazy, które były ułożone w zupełnie
The photographs were randomly assigned for display to the participants.
So they show you an image, your brain and your heart have responses, and they measure them, right?
nieznany dla nich sposób. Więc po zbadaniu pacjentów, którzy oglądali różne obrazy, ich mózgi i serca zostały zbadane.
So think about this. I mean, like an E K G you do, you sit down, you put those, anybody ever have an E K G?
Wyobraźcie sobie na przykład E K G, kiedy taka osoba zostaje podłączona do różnej aparatury i czujników, lecz to nie był tylko zwykły pomiar bicia serca, ale również najdelikatniejsze elektrofizjologiczne impulsy, które cały czas pochodziły z serca.
They put those electrodes and they're looking at your heart. That's actually not measuring your heartbeat. That's measuring the electrical impulse coming off of your heart. Your heart is sending out a signal constantly. And your brain also.
A nasz mózg także jest elektromagnetyczny w swoich schematach myślowych, a więc kiedy nasz mózg myśli, wówczas wyłaniają się z niego różnego rodzaju pulsy i punkty, które można zmierzyć, do tego stopnia, że każda badana osoba, kiedy doznaje negatywnych uczuć albo myśli, albo wzorców myślowych na równi z pozytywnymi, można je w stanie zmierzyć i określić.
Your brain is electromagnetic in its thought pattern. So when your brain thinks, there are charges coming off of your brain that can be measured. And to the degree that in any given person, negative thoughts has a, have a consistent pattern, as well as positive thoughts have a consistent pattern. So in other words, when they may, when they observe the results of this person looking at these images, they can tell, based on the consistency of your responses, you are having a positive reaction to this image or a negative reaction to this image.
Innymi słowy, kiedy patrzyli na wyniki badanej osoby, które obserwowały różne obrazy, w oparciu o ich regularną, związłą reakcję, łatwo było określić na komputerze, czy była ona negatywna, czy pozytywna.
And to the degree that that person has emotional attachment to the image, determines the intensity of the reaction.
Do tego stopnia, że także byli w stanie zobaczyć, czy dany pacjent jest połączony emocjonalnie z danym obrazem, który był zdeterminowany w oparciu o jego reakcję.
Now here's what they found that was fascinating.
What's key here is the computer assigned not only which photograph, but which type of photograph after the data was already recorded.
Ale oto fascynujące odkrycie, do którego doszli. Kiedy pojawiły się poszczególne zdjęcia, ułożone bez kolejności, bez żadnego porządku, którego dzień po badaniach sprawdzali lekarze i osoby pracujące w laboratorium, przypominając raz jeszcze, że zdjęcia pojawiające się na ekranie pacjentów nie były ustalone z góry, a rezultaty
So it was absolutely impossible for the research subject, the experimenter, to have any kind of foreknowledge of what photograph already. The computer itself didn't even know. The results were surprising.
An image would pop up, say, of, a, of flowers, or a cloud, or a snake, or a car wreck, you know, so they get balances right, and they do enough to get a set data set for these people to determine this is this person's pattern here, positive or negative, these associations.
tych badań były szokujące. A więc kiedy pojawił się obraz na przykład kwiata lub chmur lub węża albo wypadku samochodowego, zestawili wystarczająco zdjęć, aby dokonać właściwych badań, by zdeterminować dany schemat każdego poszczególnego pacjenta, czy to pozytywny, czy negatywny.
Now, the thing that's really interesting is this.
A oto, co było bardzo interesujące.
The Heart electrically would respond before the brain did.
Otóż serce, wydając elektroniczne impulsy, reagowało szybciej, zanim mózg zdołał zareagować.
And then they found that the heart would send signals to the brain and inform how the brain would respond.
A w dodatku odnotowali, że serce wysyłało sygnały do mózgu, informując, w jaki sposób ma się zachować, czyli zareagować.
Like we think, we think with our brains. Like when you encounter anything, your brain responds first and then it affects the rest of your body.
Podczas gdy my zawsze uważaliśmy, że mózg jest organem, który zawsze pierwszy odbiera i reaguje.
We, first off, we, most people don't even know that your heart has a capacity to think because it has neurons.
A dzieje się tak tylko dlatego, ponieważ większość ludzi nie wie, że nasze serce ma zdolność samo myśleć i reagować.
That's what neurons do. Process and think and remember things. So I keep saying here's the fascinating part.
Dlatego mamy indywidualne neurony w naszym sercu.
This is the real fascinating part.
A oto kolejna naprawdę niesamowita rzecz.
The computer randomly selected the images on its own.
Otóż komputer, który sam z siebie losowo wybierał zdjęcia, bez wcześniej ustalonego porządku przez lekarzy, co stanowi fakt, że było oczywistym, że nikt nie był w stanie przewidzieć, jakie zdjęcie się pokaże.
The scientists weren't even picking which images would be displayed. The computer itself would assign the images. The heart would respond before the image was displayed.
Lecz serce reagowało, zanim pojawił się dany obraz. A kiedy już można go było widzieć na ekranie, wtedy dopiero mózg zaczął
Once the image was displayed, then the brain would respond.
The body responded even before the picture was displayed.
reagować. Serce i ciało człowieka reagowało, zanim pojawiał się obraz.
What we found was that not only did the body indeed respond
Więc odkryliśmy, że nie tylko całe ciało ma zdolność reagowania, zanim coś się wydarzy, czyli zanim otrzyma jakąś informację, na przykład obraz, lecz odkryliśmy, że to było serce, które zawsze wpierw reagowało.
prior to the event, you know, seeing the picture in, in a way that would predict it, but it was the heart that responded first.
Consistently about six to eight seconds before the image was displayed, the heart would have an electrical response, and it was consistently measurable, positive or negative, and more intense based on the degree of emotion that the subject had associated with the image.
Stopniowo od około sześciu do ośmiu sekund, zanim pojawił się dany obraz na ekranie, serce czegoś doznawało i wysyłało elektromagnetyczne reakcje i informacje do mózgu, co było regularne i łatwe do zarejestrowania, podczas gdy pojawiały się nowe obrazy. A każda reakcja potwierdzała się i szła w harmonii z danym obrazem, który się pojawiał kilka sekund po jego reakcji.
The heart's response was not only faster, but the signal it sent to the brain varied depending on the emotional content of the picture.
Reakcja serca była nie tylko szybsza od mózgu, ale sygnał, który był wysyłany do mózgu, był bardzo podatny na obraz w zależności od emocji, którego sercu dostarczał.
Looking at the signals that the heart was sending to the brain, and the heart literally sent a different message to the brain, depending on what the future picture was going to be.
Obserwując sygnały dochodzące do mózgu, będące odmiennymi informacjami pochodzącymi z serca, w zależności od przyszłych obrazów, które miały się pokazać.
Then you saw a brain response. Then you saw the body response, consistent where it then became conscious.
Następnie obserwowaliśmy, jak się mózg do tego ustosunkował, a potem całe ciało.
So the flow of this um, intuitive information is heart, brain, body, and you have to have the body response for it to become conscious.
I to był dopiero moment, w którym osoba stawała się świadoma, więc konkluzją jest, że najpierw informacja dochodzi do serca, potem mózgu, następnie ciała i dopiero osoba sobie to uświadamia.
They call that intuition. We call it gut feeling.
Ludzie potocznie nazywają to intuicją albo jakiegoś rodzaju przeczuciem.
It's measurable that you in some way are aware of what's coming at you before you encounter it.
Dlatego Bóg nas tak stworzył, abyśmy byli w stanie w jakiś sposób przewidzieć coś, zanim to przeżyjemy.
What these experiments reveal is changing our basic understanding of how the human body functions.
Nasze doświadczenie pokazało nam, że musimy zmienić całkowicie nasze zrozumienie, w jaki sposób nasze ciało funkcjonuje.
It appears as though the heart and brain have access to a field of information not bound by time and space.
Okazuje się, że serce, a później mózg, ma dostęp do jakiegoś miejsca informacji, który nie jest powiązany z czasem, miejscem lub materią.
This is it, like this is scientific. This is not, this wasn't even a Christian thing that did the study.
Ten eksperyment był czysto naukowy. Nie był dokonany przez osoby wierzące.
So then your heart, in the way that it responds to that before it even encounters it, informs your brain.
Więc pomyśl, jeżeli twoje serce reaguje na coś, zanim tego doświadczy, wysyłając sygnały do twojego mózgu, a następnie do reszty
And then your brain affects the rest of your body.
We're talking kind of quantum holographics or quantum physics.
twojego ciała, mówiąc o polach kwantowych, holografii i fizyce kwantowej, to są już stare wieści.
That's old news. We're really starting Have ways now of showing that we really do have an energetic or an electronic system.
Dziś mamy już sposób pokazać i udowodnić, że my rzeczywiście posiadamy energetyczny i elektroniczny system w naszym ciele, który jest przodujący przed całą fizyką, a który nie jest
And uh, that that's running primary, that is certainly not bound by time and space.
What they, their conclusion from this is that the flow of data is heart, brain, body.
związany czasem i miejscem. Ich konkluzją jest, że wszystko rozpoczyna się od naszego serca, mózgu, a następnie ciała.
Not brain, body. Heart, brain, body.
Nie tylko mózgu, a potem ciała, lecz serce, mózg i ciało.
Now think about what that means spiritually, where God pours out his love into your heart, Ephesians three, where his light is shed abroad in your heart.
Teraz pomyśl, jak ogromne ma to znaczenie w duchu, gdzie Bóg zlewa na nas całą swoją miłość w Efezjan trzy.
Your spiritual heart is constantly aware of God.
Twoje duchowe serce jest cały czas świadome Boga.
What if in your heart you chose to be aware of God before you encounter anything?
A co jeżeli zdecydowałbyś się, aby być świadomym Boga, zanim doświadczyłbyś czegokolwiek innego?
'Cause physically we see your heart's responding to everything that's coming at you before you ever even really even know it's coming at you.
Ponieważ fizycznie już wiemy, że nasze serce reaguje na wszystko, zanim to na ciebie przyjdzie.
I think in your heart, in your inner man, in that new you that God gave and remade, that new creation reality that you live within, you have a choice.
Dlatego myślę, że w twoim sercu, w twoim wewnętrznym człowieku, w twojej nowej naturze, nowonarodzonym tobie, czyli w twoim nowym stworzeniu, w którym żyjesz, tam możesz dokonać wyboru.
You know, Paul prays that I pray that the eyes of your heart are enlightened.
Tak jak apostoł Paweł powiedział, modlę się, aby wasze serca były oświecone.
Your heart, you have a choice on what you're gonna look at in your inner man.
Więc to w twoim sercu wybierasz, na co będziesz patrzeć.
Are you gonna look to God or are you gonna look to the world?
Kogo wybierzesz? Czy będziesz wyczekiwał Pana, czy będziesz się wzorował na tym świecie? Kiedy staniesz oko w oko z tragedią lub utratą kogoś, albo jakąś trudnością, wówczas twoje serce szuka danych i informacji, a następnie wyśle informacje do twojego mózgu i ciała, w jaki sposób masz teraz funkcjonować.
When you face tragedy, when you face loss, when you face difficulty, your heart is seeking data and information, and it's aware, and it's gonna tell everything else how to operate. Which one do you want to be responding to first? Like, so think about this, right?
Dlatego na kogo chcesz, aby twoje serce reagowało na pierwszym miejscu?
Let's say something's coming in your life.
Więc wyobraź sobie, cokolwiek, co ma przyjść, wydarzyć się w twoim życiu, Bóg do ciebie o tym mówi, zanim kiedykolwiek miałbyś to przeżyć.
God is speaking to you about it before you ever even encounter it. Now, you might could avoid the opportunity to walk into whatever it is that he's trying to warn you about, or he's preparing you of how to handle it.
Może to jest coś, przed czym On ciebie ostrzega, albo przygotowuje cię, w jaki sposób mógłbyś temu zaradzić.
You know, you think about nine eleven when the Twin Towers fell, and there's like, like less than a third of the people that they thought originally calculated were supposed to be in that building, because you just kept hearing so many stories of people saying, well, you know, I think I felt like I wanted to stay home, or I felt like I wanted to go in and lay at lunch and swing by my kids' school and have breakfast with them.
Pomyśl choćby o jedenastego września, kiedy zostały zbombardowane bliźniacze budynki w Nowym Jorku, gdzie prawie jedna trzecia ludzi, którzy powinni być w tamtym miejscu, w tamtym czasie, w jakiś sposób intuicyjnie wiedzieli i wyczuwali, że nie mogą, nie chcą, albo po prostu tam dziś nie pójdą.
So many stories came in that thousands and thousands of people weren't there.
I mimo, że mamy wiele mistyfikujących historii na ten temat, ja mocno wierzę, że Bóg mówi do każdego serca.
Why? I think God's speaking to everybody. You know, it rains on the just and the unjust.
Biblia mówi, że deszcz pada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych.
Believers just have the added capacity of the Spirit of the living God within us to help discern his will intimately and personally, rather than just intuition.
Wierzący oczywiście mają łaskę i zdolność przyjęcia Boga, aby żył w nas, abyśmy byli w stanie rozpoznać Boga i Jego wolę w nas na wiele głębszym poziomie niż tylko intuicja.
I like that kind of stuff because it demystifies spiritual understanding.
Bardzo lubię mówić o takich rzeczach, ponieważ to demistyfikuje nasze zrozumienie duchowe, bo wszyscy na ogół myślą albo uczą, że jest to tak trudne, aby zrozumieć Boga albo chodzić w duchu.
You know, because we try to connect with God spiritually seems so challenging and difficult. And I'm not saying that we can quantify every aspect of God, but he's more relatable than we realize.
I nie mówię, że teraz musimy określać, obliczać wszystkie aspekty Boże, ponieważ On jest z nami, On jest taki sam, regularny, On się nie zmienia.
He's there. He's with us. He's consistent, and he's comforting and speaking to us. And we have a choice on what we're gonna do on the inner man to, to respond to what's going on out here.
I On zawsze przychodzi, aby nas ukoić, kiedy do nas mówi. A my mamy wybór, co z tym zrobimy w naszym wewnętrznym człowieku, aby odpowiednio zareagować, odpowiedzieć na to, co się wydarza na zewnątrz.